No tak, teraz laptop już wygląda bardziej zbliżenie do tego, jak powinien wyglądać. Chłodzenie przy okazji klientowi wyczyściłem, pasta przesmarowana. Jeszcze wentylator zostało wyczyścić, bo on jeszcze tutaj będzie, ale to zamontuję go od tamtej strony. Od tamtej strony, jak sobie tutaj nałożę już pokrywę, tu jeszcze troszeczkę zostało nam kurzu, delikatnie pędzeleczkiem tutaj to opitolę. E, mogę nakrywać już pokrywę górną, łącznie z klawiaturą, i resztę będziemy sobie od spodu i mam nadzieję, że ten laptop wystartuje. Resztę będziemy sobie od spodu montować. Także mm, nastąpiły po prostu nieprzewidziane skutki otworzenia tego laptopa, który się rozsypał w rękach, więc musiałem poskładać z dwóch. Dobrze, że było więcej części niż tylko taśma matrycy. Mam nadzieję, że ta taśma matrycy, którą tu zdemontowałem z tego laptopa, jest sprawna, co się zaraz okaże.